Ostatni update obecnego sezonu, zmiany i nowości, darmowe nagrody, w tym skin dla każdego, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem i mam dla was wyzwanie. A najdokładniej, czy pod tym filmem uda wam się wbić 250 łapeczek do góry, także sprawdźmy, czy dacie radę. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku klasycznie chciałbym was zaprosić na moje mapy w trybie kreatywnym, oczywiście w lupkę wpisujecie hexokod i tutaj macie m.in. Ultimate 1v1, przy okazji macie też Ultimate Slide'a i masę innych, gdzie możecie pograć ze znajomymi i ogólnie dobrze się bawić, a my przechodzimy do nowości ze świata Fortnite, bo jak się okazuje, trochę ich mamy. Zaczynając od tematu nadchodzącego rozdziału siódmego i raczej większość osób zdaje sobie sprawę, że po obecnym sezonie z Simpsonami będziemy mieli nowy rozdział siódmy. No i generalnie, jak się okazuje, to twórcy najprawdopodobniej już dnia dzisiejszego w takowy rozdział siódmy przedwcześnie będą mogli zagrać, ponieważ naprawdę wiele twórców jest obecnie w USA i generalnie no to jest zaproszona do siedziby właśnie Epica. Także najprawdopodobniej będą oni grali w rozdział siódmy przedwcześnie, natomiast tak czy siak nie wiemy dokładnie, kiedy wstawią oni nam coś, ponieważ raczej pewne jest to, że prędzej czy później dostaniemy od nich jakieś przedwczesne spojrzenie na właśnie chapter 7, tylko kiedy dokładnie to będzie, nie mam zielonego pojęcia. Natomiast jeśli chodzi o rozdział 7, to wiemy, że na rozdział 7 Epic planuje nową mapę do trybu reaktywacji. Ma ona nazwę kodową Piper Boot i no troszeczkę brzmi to jak Peterbot, natomiast jest to mapa najprawdopodobniej na festiwal zimy właśnie w tym roku. Także myślę, że mega ciekawa sprawa, świąteczna mapa dla reaktywacji, myślę, że mogłaby jak najbardziej oddać. No i przy okazji mamy informację na temat końcowego wydarzenia na żywo. No i raczej pewne jest to, że będzie ono 29. No i jak się okazuje, no to Fortnite napisał, że właśnie będzie tak zwany test serwerów. Będzie on dokładnie 20 i przy okazji 21 i pojawi się specjalna właśnie playlista, czyli Epic Event Test. Będziecie tam mogli wejść i przy okazji pomóc przygotować się Epicowi na wydarzenie. No i w ramach tego będziecie nagrodzeni jednym levelem, czyli dostaniecie równowartość 80 tysięcy expa. No i generalnie nie zobaczycie tam całego eventu, będzie to po prostu, moi drodzy, test serwerów. Jest to pierwszy raz w historii Fortnite'a, kiedy coś takiego się dzieje, no i najprawdopodobniej oznacza to tyle, że no całe końcowe wydarzenie, które przeniesie nas do nadchodzącego rozdziału, będzie mega, mega duże, no bo patrząc na to, że Epic dosłownie właśnie bierze graczy, żeby zrobić playtest serwerów, no jest to naprawdę niesamowite.
Natomiast, moi drodzy, wiadomo, że plików eventowych jeszcze ogólnie nie mamy, lecz zostaną one wprowadzone już dnia dzisiejszego, ponieważ dnia dzisiejszego do gry zawita ostatni update tego sezonu, czyli update 38.11. No i, moi drodzy, Epic go przełożył, ponieważ cały ten update, no teoretycznie miał się pojawić dnia wczorajszego, czyli 18, ale napisali oni, że cały update jest przeniesiony na dziś, czyli na 19. No i dostaliśmy trailer, gdzie widzimy parę ciekawych rzeczy. W tym między innymi mamy jakiegoś rodzaju latające pączki przy okazji z klonami Homera. Następnie, moi drodzy, no to pełno jakiejś nowej wody, ogólnie nowe właśnie bronie, przy okazji też mamy update Power Planta, więc cały końcowy update zapowiada się naprawdę mega, ale to mega spoko. Przy okazji, z tego co wiem, to już możecie zdobywać właśnie tego bananka, w sensie już są dostępne wszelkiego rodzaju questy na odblokowywanie właśnie go, także jak posiadacie karnet, to już go możecie zdobyć. No i generalnie jeśli chodzi o całą tą aktualizację, no to poza tym, że dostaniemy te rzeczy, które właśnie widzimy na tym zwiastunie rozgrywki, czyli jakieś tam właśnie klony Homera i tak dalej, no to mamy również otrzymać darmowe skiny. Zaczynając, moi drodzy, od skina, który jest już dostępny, a mowa tutaj o Free Diverze. Jak się okazuje, no to jest on dostępny za darmo dla tak zwanych O2 Priority Members i jest to tylko i wyłącznie w Stanach. Generalnie musicie mieć właśnie jakiś specjalny numer telefonu i przy okazji odebrać właśnie kod na skina na stronie, no ale jest to tylko i wyłącznie dostępne w Stanach i jak ten kod odbierzecie, to wtedy dostajecie questa na 100 tysięcy expa. No, było to do przewidzenia. Natomiast, moi drodzy, został aktywowany również skin, a bardziej nie skin, tylko zadania, gdzie na końcu jest do zdobycia skin, czyli coś takiego. Generalnie, no to te zadania miały się teoretycznie pojawić w nadchodzącym sezonie, a jak się okazuje, no to został właśnie dodany update, który teoretycznie zaczął się 18, ale wiadomo, że 18 generalnie update'u nie było. No i teoretycznie ten skin miał być aktywowany wczoraj, ale będzie aktywowany dzisiaj około godziny 15. Mowa tutaj o zadaniach Winter Rush i generalnie no to będzie to coś takiego jak mamy Summer Road Trip, tylko że tym razem na święta, bo wiadomo, że święta nadchodzą coraz to większymi krokami. No i Fortnite dość zaskoczył, bo te zadania teoretycznie miały być dostępne, jak już mówiłem, w rozdziale 7 w okolicy festiwalu zimy, a będą one dostępne na 99% od dnia dzisiejszego, od godziny 15. No i generalnie będziecie musieli przez parę dni do Fortnite'a wchodzić i wykonywać specjalne zadania. No i zazwyczaj, kiedy mamy właśnie takie questy, to w sumie jedyne, co musicie robić, to wbijać expa na właśnie rzeczach stworzonych przez Epica, typu tryby reaktywacja, Battle Royale i tak dalej. No i przy okazji wbijać też po 60 tysięcy expa na wyspach twórców, czyli generalnie możecie sobie na przykład wejść w lupkę, tutaj generalnie możecie sobie wpisać hexokod i jak już te zadania będą dostępne, możecie sobie wejść na Ultimate 1v1 albo na Ultimate Slide'a i dziennie będziecie mogli robić, z tego co wiem, to jedno, maksymalnie dwa zadania, no i zapewne po około Tak mi się wydaje, bo zazwyczaj około tydzień trzeba było czekać, do zdobycia będzie ten skinek za darmo, czyli właśnie Cuddle Team Reader. Wydaje mi się, że skinek naprawdę bardzo spoko, patrząc na to, że jest on do pozyskania za darmo. Także no, jak już mówiłem, całość powinna być dostępna dzisiaj od godziny 15, ale z Epiciem różnie bywa, mimo tego, że teoretycznie całość już właśnie miała być aktywowana wczoraj. No, zobaczymy, jak to będzie. No i przy okazji mamy też informację na temat nadchodzącej możliwej kolaboracji z Phineasem i Ferbem i wiemy, że właśnie cała kolaboracja może być w trakcie tworzenia, ponieważ zostało to lekko zatizowane przez właśnie głosowego aktora Phineasa. No i przy okazji mamy też wszelkiego rodzaju nadchodzące możliwe zwierzaczki, które mogą trafić w przyszłości Fortnite'a. Widzicie je tutaj na ekranie i są to ogólnie właśnie kolaboracyjne zwierzaczki, także wydaje mi się, że wyglądają one mega, mega ciekawie. Jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju inne skinki za darmo, to teoretycznie mamy też skina Clyde'a, na którego też podobno trzeba wbić 100 tysięcy expa, ale niestety nic nam o tym nie wiadomo. No i wiemy tylko, że jeden skin jest do zdobycia tylko w Stanach, jak posiadacie jakąś tam specjalną grupę członkowską w jakimś O2 czy coś takiego. No i przy okazji ten skinek, który ma być aktywny dzisiaj od 15 za zadania Winter Rush. No a czy będzie coś jeszcze? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, więc w razie czego was o tym poinformuję. A i zapomniałem też dodać, że jest szansa, że pojawi się gigantyczny Homer, bo możemy to zauważyć też generalnie w zwiastunie. Także jak będzie jakaś moc Homera, gdzie się zmieniacie w giganta, to się nie zdziwcie, a ja się z wami żegnam. To by było na tyle, ja byłem Hexo i oczywiście widzimy się w kolejnych filmach. Oczywiście subujcie kanał z dzwonkiem, żeby nie przegapić nowości z świata Fortnite, zostawiajcie tu łapeczki do góry. No i przy okazji, no to co? Jak będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. Bardzo dziękuję każdej osobie, która ma ten kod wpisany. No jak te questy się pojawią, wpisujecie sobie hexokod i pewnie też będzie quest na polubienie twórcy, więc możecie wejść tutaj i dodać twórcę do ulubionych. Też będzie mi mega miło, także no za to właśnie za ostatnie takie zadania, które były w chyba sezonie czwartym rozdziału szóstego, za darmo za polubienie twórcy był sztandar, także no, takie info, a ja się z wami żegnam, wszystkiego dobrego. Jak obejrzeliście ten film do końca, w komentarzu napiszcie aktualizacja i to tyle, do zobaczenia, yo!